Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krypto Wujek, zapraszam do kolejnego odcinka. Dzisiaj troszeczkę będziemy rozmawiać na temat ceny Bitcoina pod koniec stycznia, tak samo jak Ethereumu, więc przejdźmy najpierw do newsów. Zobaczmy, Ethereum wzrosło 800% od zeszłego roku, Bitcoin 750%, czyli prawie tyle samo tak naprawdę. W tym artykule jest ciekawie opisane to, że Bitcoin ma wzrosnąć do 1,5 tysiąca, 2,5 tysiąca gdzieś pod koniec 2021 roku, ale będzie to naprawdę dzika jazda. <laughs> Tak napisali na artykule. Także wiem, co mówię. <laughs> Parę ciekawych faktów napisali o Ethereumie, o całym blockchainie, może nie blockchainie, ale całemu systemu DeFi, na którym działa Ethereum, ze względu na to, że po pierwsze Ethereum potrafi mieć system escrow, w którym w trybie sklepowym na przykład będziemy chcieli zapłacić, a nie otrzymamy towaru, więc sprzedawca jeszcze nie otrzyma naszych monet. To jest tak jakby nowa funkcja, która wcześniej nie była dostępna przy Bitcoinie i blockchainie. Po drugie, Ethereum potrafi być dużo szybszy, to znaczy Bitcoin robi transakcje przez około 15 minut przy dobrych wiatrach tak naprawdę, a Ethereum potrafi to zrobić w 15 sekund, więc tutaj mamy naprawdę duże pole do popisu, tak samo jak ktoś ostatnio pisał, że Ethereum ma nieograniczoną ilość, tak, to prawda, ma nieograniczoną ilość, natomiast jeżeli pomyślimy o tym w sposób bardziej taki, że chcemy używać tego Ethereumu w różnych miejscach i każdy będzie chciał go mieć i cena powinna się mniej więcej trzymać jakiegoś tam poziomu, to zawsze będzie można wydobyć tego Ethereum więcej, więc wydaje mi się, że to nie jest złe, natomiast Bitcoin będzie troszeczkę taki jak złoto, czyli teoretycznie coraz ciężej będzie go wydobyć i każdy go będzie chciał, więc cena będzie rosła tego Bitcoina, więc lepiej sobie kupić teraz Bitcoina, a Ethereum powoli zbierać i używać go w przyszłości. Tak jest moje zdanie. Więc tutaj już to wygląda ciekawie. To było na Yahoo Finance oczywiście. Więc dobrze się trzymać tych dwóch największych kryptowalut. W kolejnym newsie jest Mark Cuban, który, jak kojarzycie go pewnie z programu Shark Tank, gdzie inwestuje w różne pomysły, różne biznesy różnych ludzi. Milioner, który posiada drużynę NBA Dallas Mavericks i tak dalej, i tak dalej. Został zapytany, czy chciałby mieć bitcoiny. Koleś odpisał, znaczy gościu powiedział, że wolałby mieć banany, a W skrócie podsumował, że bitcoin jest jak każda inna akcja, jego cena zależy od popytu i podaży. Ja się z tym zgadzam, natomiast ja tak myślałem w 2014 roku, kiedy jeszcze byłem młodszy i myślałem, że jestem najmądrzejszy, najsprytniejszy i najfajniejszy i sprzedałem swoje bitcoiny po $350 i no właśnie. Także podejrzewam, że on się może czuć teraz tak samo, albo będzie się czuł tak samo za rok, albo za 2 lata, kiedy bitcoin będzie kosztował 10 razy tyle, albo nawet więcej. Więc lepiej się nie słuchać takich osób, tylko po prostu zaryzykować i zainwestować. Kolejny ciekawy news to jest rekordowa ilość 3,7 miliarda dolarów w opcjach Bitcoina została zarejestrowana, że pod koniec stycznia 2021 roku obecnego, 29 stycznia, Bitcoin ma kosztować 52 tysiące dolarów. I to jest to jest taki ciekawy news ze względu na to, że patrząc na kurs, jaki jest teraz, nie bardzo wiemy, co się dzieje, ale wlazłem na tą stronkę, na której można to sprawdzić i faktycznie przy stronie Derbicie, przy OKEx-ie mamy tutaj w sumie 218, 248 tysięcy bitcoinów, które zostały, że tak powiem, użyte do zakładu. Na 29 stycznia tutaj mamy zakłady i faktycznie 52 tysiące ma kosztować teoretycznie ten bitcoin. Jeżeli ktoś się założył i jeżeli call, a nie, to jest tylko ilość tego zakładów, że więcej osób zakłada się, że pójdzie do góry niż na dół i jeżeli przekroczy 52 tysiące dolarów, to oni zarobią naprawdę kupę siana. I zastanawiam się, czy jest to możliwe, bo jeżeli teoretycznie, czysto teoretycznie, teraz taka spekulacja, jeżeli będzie kosztował 52 tysiące dolarów, to te osoby tutaj zgarną z tego zakładu mnóstwo kasy. I jak to się ma stać, patrząc na wykres, nie jestem pewien. Dlatego jeżeli to się stanie, to ja będę używał tego <laughs> jako kryształowej kuli i będę sobie wróżył, jaki może być kurs Bitcoina, patrząc na to, ile jest zakładów, na jaką daną kwotę, na jaki konkretny dzień lub miesiąc. Na przykład rzućmy okiem na, nie wiem, wrzesień, 24 września. Na razie jest mało. Ma kosztować 100 tysięcy. Tutaj 80 tysięcy, także zdania są tutaj podzielone, 20 tysięcy ma kosztować. Także no, różnie może być, jeszcze nie wiadomo, jak to się rozkręci. A zobaczmy troszeczkę bliżej, może 26 marca. No i tutaj też nie jest jeszcze tak pewnie, ale ma być 24 tysiące, czyli ma być spadek, czyli ma pójść do góry i ma być spadek, czyli teoretycznie jakby będziemy się tego trzymać, tutaj są porówno, 1 do, jakby to powiedzieć, 1 do 1, porówno jest na spadek i porówno jest na na wzrost. Co do Ethereumu, rzućmy okiem na ten styczeń piękny, który ma być 29 stycznia. To też może być, wiecie, nie sugerujmy się tym, bo to może być po prostu typowe założenia jakichś tam ludzi, którzy po prostu nie trafią, tak jak w Totka ludzie cały czas grają i nigdy nie trafiają. Na Ethereumie mamy bardzo dużo obstawiania przy 1280 dolarów. Mamy też sporo przy 1920 i całkiem więcej, znaczy całkiem dużo 2240 dolarów. A już trochę mniej przy 1600 dolarów. Więc nawet jeżeli dobijemy do 1600 dolarów, to i tak będzie all time high. Więc wydaje mi się, że jest to możliwe. Jest to możliwe. Dobrze, zajrzyjmy teraz do naszych wykresów. Ethereum na początek. Zobaczmy, co tu się dzieje. Cały czas te trójkąty tutaj próbują coś zrobić, coś wygrać. Zróbmy to może od nowa. Skasujmy sobie to wszystko. Zobaczmy, co tu się ostatnio wydarzyło. Jak wiecie, Ethereum cały czas idzie w kierunku Bitcoina, cały czas próbuje zrobić to samo. Natomiast ja tu widzę dosyć ciekawy trójkąt chyba. Zobaczmy. Teoretycznie mógłby się rozwijać w tą stronę i tak samo mamy go w tą stronę. Czyli jesteśmy bardzo blisko, dosłownie godziny jesteśmy od tego, żeby zobaczyć, jak to się rozegra. Czy to pójdzie w górę, czy to będzie rozegranie w dół. I zobaczmy. Pójdzie w dół, poszedł w górę, ładnie się pięknie odbija, czyli teoretycznie powinien pójść jeszcze w dół, powinien się odbić od tej dolnej krawędzi, może jeszcze dzisiaj, koło 22, zobaczymy. I pamiętajcie, to jest bardzo ważne, kiedy próbujemy przewidzieć kurs jakiejkolwiek kryptowaluty lub kurs na Forexie lub na giełdzie, to pamiętajcie, że ten kurs w każdej chwili może się zmienić i ten schemat może totalnie później nam nie pasować. Ja wam to pokażę na zasadzie Bitcoina, bo tam jest, tam po prostu, co tam się odwaliło ostatnio, to jest mała, głowa mała. Ale jeżeli tu się odbijemy i polecimy w górę, to jest bardzo duża szansa, że możemy zrobić zarobek w stylu tym, ale chciałem to zrobić mniej więcej tak. 10%, a 10% od tego miejsca to będzie, proszę Państwa, 1378 dolarów. To i tak nie jest tak dużo, bo mogliśmy mieć więcej, ale to będzie prawdopodobnie więcej niż było na początku. Także miejmy nadzieję, że to się tak rozegra. Miejmy też nadzieję, że jednak nie spadnie poniżej. Jeżeli będzie taka sytuacja, że on się wybije i pójdzie do góry, to wtedy możemy ewentualnie otworzyć sobie longa gdzieś tutaj, zrobić sobie tego targeta dosyć wysoko To znaczy na przykład na 6-7%, a stop ratio na pewno zrobić troszeczkę poniżej tej linii, czyli na przykład 3% i teoretycznie powinniśmy na tym zarobić, a jeżeli to się nie uda, to wtedy możemy ewentualnie shortować to, ale z shortowaniem przy takim rynku bym uważał, bo to jest bardzo łatwo, można się na tym przejechać, bo nagle może po prostu ten kurs się zmienić. Jak widzicie, tutaj te trójkąty są naprawdę nieprzewidywalne. Jeżeli pójdzie poniżej tego, no to obstawiam, że jakaś linia oporu powinna tutaj być. Ja naprawdę, to jest scenariusz, który teoretycznie nie powinien mieć miejsca, no ale z tego, co widziałem, to tutaj ta linia oporu, tutaj, to jest taka najsilniejsza obecnie, więc obstawiam, że nawet do niej nie możemy nie dojść, czyli 4%, a 100 plus około 2,5%, 2-3%. Jeżeli pójdzie dotąd, to już możemy gdzieś zamykać tą pozycję i ewentualnie patrzeć, co się będzie dalej działo, bo pamiętajcie, to się może zmienić i wtedy musimy kombinować dalej, przewidywać, co będzie się działo, więc no, trzeba cały czas przy tym siedzieć i na to patrzeć, żeby być na bieżąco i widzieć dokładnie, co się będzie działo. A tutaj mamy bitcoina. Co tu się z bitcoinem dzieje? Tak jak mówiłem, na początku, pamiętajcie, kilka dni temu mówiłem o tym, że będzie tutaj głowa z ramionami i po głowie z ramionami miał być spadek, ale nie było, zrobiło się coś innego. Zrobiła się litera W, taka trochę krzywa, można by było powiedzieć, i ona sprawiła, że był wzrost, tak? Był wzrost, ale jakby tak spojrzeć na to dosyć książkowo, to tutaj mamy ramiona i tutaj mamy głowę, ale to takie bardzo malutkie, można by powiedzieć, że to takie śmiesznie małe, ale ładnie się to odbiło tutaj i nie mylić tej głowy z jajami, tylko to jest głowa z ramionami. <laughs> Chodzi o to, że zawsze później jest spadek i tak jak nie było tego spadku wcześniej, to tutaj był ten spadek, nie jakiś ogromny, ale był. Także jest coś w tych figurach jest, także pamiętajcie o tym. Co do wsparcia, jakie mamy obecnie, dobra, ja to skasuję, żeby to nam się tutaj nie myliło. Co do wsparcia, jakie mamy tutaj, to trzeba przyznać, że ta linia wsparcia tutaj jest dosyć silna na poziomie 35 107 około dolarów, prawda? No nie jest idealnie prosta, ale wiecie, o co chodzi. Tutaj fajnie się wykupiło wszystko, poszło to do góry, tutaj niestety się przebiła i to był fake out, który był już wiadomy dosłownie tutaj, więc jeżeli ktoś otworzył shorta, to na pewno go szybko zamykał, bo widział, że wykupione zostało to bardzo szybko. Te jednogodzinówki to są dosyć dobrymi wskaźnikami, żeby zobaczyć, czy da się znaleźć jakiś trend, czy po prostu co się będzie działo z tymi świeczkami dalej. A co do tych trójkątów naszych, no to powiem wam, że no ciężko coś tu dojrzeć, bo Widziałem, że ludzie kombinują w ten sposób. Ludzie kombinują w ten sposób, ale powiem wam szczerze, że no to już jest takie naciągane trochę, no bo widzicie, jaki jest rozstrzał tych słupków tutaj i tutaj. Tu już mamy 3, tutaj mamy 2, więc teoretycznie jesteśmy też kilka godzin od tego, że ma być jakiś tam mocniejszy wystrzał w górę, ale no ja tego sobie nie wyobrażam. Co to ma być? Coś takiego? No nie wiem, takich rzeczy to jeszcze nie widziałem, powiem wam szczerze. No ale jeżeli tak ma być, no to niech tak będzie. Z drugiej strony wydaje mi się, że bardzo prawdopodobnym jest po prostu to, że idziemy sobie takim małym trendem wzrostowym, który jest mało czytelny jeszcze, ze względu na to, że ja to źle zaznaczyłem, miałem to od góry zaznaczyć, przepraszam bardzo. Widzicie, tutaj to była jedna górka, teraz druga górka i tak to właśnie wygląda. Więc pomalutku do przodu, tutaj mamy tą linię wsparcia właśnie w tym kierunku. Jeżeli odbiliśmy się już tyle razy, to myślę, że będziemy znowu się odbijać i tak powoli iść do góry, aż do tego 29 stycznia. I teoretycznie, jeżeli tak mielibyśmy powoli sobie iść, to 29 stycznia jest dopiero, wam powiem, tutaj. I akurat by się to zgadzało na 51 tysięcy około, 50, no, to w międzyczasie możemy iść tą dróżką, ale nie tak idealną na pewno, tylko będzie jakiś duży wzrost, jakiś spadek, później znowu wzrost i może to tak wyglądać. Pamiętajcie, że historia lubi się powtarzać dosłownie wszędzie, tak samo jak i w kryptowalutach, kiedy tu poszliśmy tak w górę i wydawało nam się, że to jest ogromna ilość, że to jest naprawdę dużo. Potem mieliśmy kolejny wzrost i wydawało nam się, że to już jest maks, co może być, że to już jest koniec, że już więcej nie pójdzie. I to już było 34 tysiące, to już jest naprawdę ok, kończymy grę i tak dalej. A tu nagle proszę 42 tysiące, to samo może być teraz, to samo może być teraz. Znowu możemy pójść troszeczkę w górę, później w dół, pomyślimy sobie, dobra, to już był koniec, 42 tysiące i nagle będzie 52 tysiące albo 60 tysięcy. I to jest bardzo możliwe. Wszystko zależy od tego, jakie będą nastroje ludzi i co będą myśleć o tym, jak inwestować. Więc tak jak mówię, ja cały czas jestem nastawiony na wzrosty, cały czas jestem nastawiony na to, że trend będzie szedł w górę, a jak będzie spadał, no to wtedy będę dokupywał, prawda? Co do Cardano i co do Polkadot, powiem wam tylko tyle, że na razie nic nie dokupuję, trzymam sobie to, co kupiłem kiedyś, nie inwestuję więcej w te altcoiny. Te altcoiny, które poszły do góry na moim wallecie i które sprzedałem, teraz dosłownie wczoraj poszły do góry Chainlink i inne, VeChain, co ja tam jeszcze miałem? Zilliqa poszła do góry troszeczkę. Ja to wszystko sprzedałem na rzecz Bitcoina, po prostu wierzę bardziej w Bitcoina niż te altcoiny. Wierzę bardzo w Polkadot, ale w Cardano już tak mniej, dlatego w Cardano zainwestowałem naprawdę niewiele.
Chainlinka ja chyba jeszcze trzymam, ze względu na to, że jest dosyć ciekawą inwestycją. I chciałem Wam jeszcze pokazać na samym końcu, jeżeli ktoś wytrwał do końca, to wydaje mi się, że tutaj jest dobry sygnał, pojawił się na BNB, Binance Coin, nie wiem, czy kojarzycie, myślę, że mówiłem wiele razy na ten temat. Binance Coin poszedł sobie do góry przez kilka dni i to jest, wiecie, o co chodzi, to jest ta moneta stworzona przez Binance, dzięki której możemy płacić mniej prowizji, możemy też płacić tą monetą za prowizję, więc teoretycznie jak kupiliśmy ją gdzieś tutaj, to płacimy jeszcze mniej za prowizję, ponieważ jej wartość poszła do góry, więc płacimy tą monetą jakby mniej. Więc im więcej mamy, im więcej będzie warta, tym będziemy mniej płacić teoretycznie prowizji, wiecie, o co chodzi. Więc wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo niedoceniony projekt, bardzo niedoceniona moneta i ja ją skupuję, dosłownie ją kupuję, tak samo tutaj widzicie, na Stoch RSI jesteśmy cały czas poniżej 30 i dosłownie mamy wartość aktualną 7,5 i 8,6, co oznacza, że jesteśmy naprawdę nisko. Jeżeli ten RSI pójdzie poniżej tych 30 tutaj, to wydaje mi się, że to będzie naprawdę dobry moment na kupno. Tutaj nam się zrobił trend teoretycznie wzrostowy, był mały spadek, więc jeżeli się przebije tutaj przez tą zieloną linię, czyli spadnie poniżej 43,3, 43 dolarów i 35 centów, to wtedy będzie szansa na to, że będziemy mieć super okazję kupna, bo to jest kwestia czasu, jak ta moneta będzie szła do góry. Każdy jej używa na Binance, przynajmniej większość osób jej używa na Binance i to będzie naprawdę ciekawy, to będzie, mówię wam, ciekawa moneta w przyszłości. Myślę, że za rok się przekonacie o tym, że może być nawet 10x, może być warta 400 dolarów bez problemu. Bo na przykład, dla przykładu taki Litecoin, nie wiem, kto go używa i do czego, ale sam go kiedyś kopałem i pamiętam, że był po 70 dolarów, teraz jest tylko po 140, więc tylko 100% wzrostu przez 6-7 lat. Nie wiem, może się mylę, ale pamiętam tylko takie kwoty. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie, że inwestujecie na własną odpowiedzialność. Ja wam tylko mówię, co ja robię. Jeżeli chcecie, możecie robić to samo, a jeżeli nie, no to napiszcie mi komentarze, co o tym myślicie. Zapraszam do subskrypcji kanału i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za uwagę, pozdrawiam i cześć.